Ale odkryłam Garnier Color Naturalkę i zrozumiałam prostą rzecz. Odżywione włosy lepiej niż Kremowa formuła drzewo olejkiem włosy, kiedy je farbujesz.
Tak, wracam w końcu. Eee, minutka.
To zmienia wszystko.
Telewizor. Tak, niedawno patrzyłam na film. Eee, przygotowana byłam na wszystko. Miałam e, zero fajny klimat, zasłonięte okna, świeczki, zgaszone światło, telewizor i zapasowe wsteczki, żebym się nie rozmazała lub się nie pobeczała. Tak, e, planuję jutro, moją koleżankę zapraszam, więc na pewno nagram. Na pewno będziemy się wygłupiać. No, logiczne. Ale przedtem musimy zrobić pracę e, i zrobić jakieś e, kroplówki, ja to mówiłam, na nasze kółko przyrodnicze. Będziemy badać wszystko. No więc e, będziemy mieli roboty. Nie powiem jak. E, tak, opanuję troszeczkę się. E, moją rodzinę też chyba nagram. E, jak spędzę, pokażę wam Grunwald. Tam, gdzie są koncerty, piłki nożne, tam, gdzie się wszyscy bawią. E, niedawno zrobiliśmy najgłupszą rzecz, e, że ukradliśmy sobie, e, jak to się nazywa, no, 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 lampiona, inaczej mówiąc. Lampion z papieru. Daniel miał fajny pomysł sobie stanąć na stół. Wziął sobie w domu, z domu nożyczki i pam. Też to mam nagrane. Potem nam to nieszczęśliwe podziurawiło się i nazwaliśmy go e, Zenek i Wacuś. Tak, mam węża Wacusia, to więc... Tak, e, zastanawiacie się na pewno, czemu ja się zmienia mi się kanał. E, tak, miała być Oliwia i ja. Zostałam tylko ja. No, Oliwia zrezygnowała z tego. No to więc wszystko zaczyna się od nowa. E, niektóre filmiki zostawiam, niektóre usuwam, więc jakby co? Niektóre zostaną. Tak, już od godziny piję zimną herbatę. I mój dziadek wychodzi i pokazuje ciśnienie babci. Tak. Dlatego nienawidzę swoich dziadków. Zawsze się wtryniają. Zawsze jak nagrywam filmiki, to zawsze albo oni... O, tatko. Tak, patrzę na W jedenaście.
Nie wiem, kurwa, widzę. Ja przeklnęłam, a miałam nie knąć. A chrzanić to. Pokażę wam jeszcze jedną rzecz. Tak na podka... Czekaj. Słuchawki wyspieprzę. Nie. Tak, ładna mam ubranko. Yy, Naszyjnik z Playboya. I koniczynka na szczęście. Koniczynkę dodałam do tego, bo pisałam test. Test. Pierwszy próbny test. Mm. dziesięć kartek. Nie radzę. Wolę, żebyście się uczyli, bo ten test nie jest taki łatwy. A ja dostałam cztery! Miałam... Y, chwila. Chwila, muszę stanąć na łóżko. Minutka. Co se kupiłam na odpuście? O tych. Dobra, nie udało się. I światło niszczy mi misia, którego kupiłam na odpuście. No dobra. E, tak, trzy filmiki, które będę nagrywała. Jeden. <clears throat> Jeden filmik jutro będę nagrywała. Śpiewanie moje jest z Wiktorią Pawlicką. I tak nie znacie, bo to jest nowa. No więc będziemy szaleć. No nie szaleć tak jak popierdolone, tylko po prostu filmik się znajdzie na Facebooku moim. I tak nie podam. No i na YouTubie. To więc będziecie widzieć, co my świrujemy. Widziałam, e, nieaktywne, że nikt nie lubiał tego chyba wycieczki z Krakowa na dwa dni. Więc prawdopodobnie jeszcze kilka dni będzie ten filmik, albo wcale nie usunę. Widziałam dużo razy rączkę. Nie. No to chyba od teraz postanawiam nie kryć się. Bałam się, zawsze się bałam, co se ludzie pomyślą, jak będę nagrywała filmik. Kurde, nie gaś mi się laptopie. Więc y, kamerka nie zmieni się i tak, i tak, ponieważ nie <laughs> będę moją kolufynę wyciągać. Mój aparat, tak, kamerka jest większa od mojego ręki ogólnie. Ja bym sobie tak przykleiła y, dwie ręce i takie dwie ręce obok siebie. Cztery ręce, o Boże. I to tak mam chytać to jak niemowlaka. O, to jest kamerka. I tak trzymać i, i muszę okiem. Dobra. Gdzie macie to <laughs> z chusteczkami wygląda. No i się przydaje pierwsza chusteczka.
Tak, to więc ja już się żegnam z wami. Włączam smutny film i będę beczała. Pa! Albo się lepiej kończę. Więc magiczna, bialutka. Wszyscy mówią, żeby nie iść w stronę światła, ale... A chuj.